Od niedawna mieszkańcy Wolsztyna mogą zobaczyć rozmieszczone w różnych punktach miasta kosze na śmieci. Są one estetycznie wykonane, a dodatkowo ich wygląd wzbogacają kolorowe reklamy. Rekla- reklamy zamieściły te firmy, które ufundowały pojemniki. Ta cenna inicjatywa wywodzi się z dobrej współpracy pomiędzy zarządem Urzędu Miasta i Gminy, a przedsiębiorstwami i firmami prywatnymi. Jest godna podkreślenia, gdyż miasto zyskuje na czystości i coraz estetyczniejszym wyglądzie. Zaoszczędza się pieniądze, które mogą być wykorzystane do innych celów, a jednocześnie różne firmy zyskują możliwość względnie taniego zareklamowania się. Kilkakrotnie zwracaliśmy Państwa uwagę na żółwie tempo remontu budynku Muzeum Roberta Kocha. Był okres, kiedy wcale nie widzieliśmy tam pracujących robotników. Na jesieni jednak prace zostały wznowione i remont zbliża się ku końcowi. Wstawiono nowe okna, zrobiono estetyczne okapy. Co prawda jest jeszcze dużo pracy, ale mamy nadzieję, że w tym roku przybędzie naszemu miastu jeszcze jeden budynek, który po renowacji będzie przyciągał swym wyglądem oczy turystów i mieszkańców Wolsztyna.